Witajcie kochani. W takim miejscu wiosennym, zaskakujące co? Ostatnie cudowne takie utulenie nas bielą przez zimę, bo to już ma być wiosna. Ja poszedłem po sok z brzozy, ale tak przymarzło, że no trochę pół butelki się nalało. Ale powiem wam, że to jest ciekawe, że mamy taki czas, by sobie zrobić taki reset, kurację, oczyszczenie na soku z brzozy. Niektórzy mówią, że taka dobra jest woda kokosowa i niewątpliwie jest super, ale totalnie nie z tych rejonów. Więc w ogóle wszelkie propozycje e, są jakoś wspierające. Tak, jemy banany, pomarańcze, które są dobre, ale chcąc się tak połączyć z, z darami natury e, w miejscu, w którym żyjemy, dobrze jest zobaczyć to, co nam daje ziemia właśnie w miejscu, gdzie żyjemy. Bo tak naprawdę to jest cudowne odkrywanie to, że ziemia w całości nas jest w stanie odżywić z tych plonów, z tych darów, które są wokół nas. A woda brzozowa, sok z brzozy, coś cudownego. E, kochani, taka refleksja krótka. Chcę was pozdrowić. W ogóle e, jestem po pokoju ciemności. Powiem wam, że przeszło to najwszelkie moje oczekiwania w ogóle. Znaczy w ogóle nie było żadnych oczekiwań, ale takie zaskoczenie tym, co się wydarzyło. E, zbieram się do tego, żeby te wszystkie świadectwa uczestników złożyć w całość i takie e, audio nagranie e, zaprezentować na YouTubie. No powiem wam, że totalnie, totalnie ze wszystkich rzeczy, które znam, a coś tam się orientuję w terenie, że tak powiem, nie znam w swoim doświadczeniu mocniejszego do, przeżycia, transformacji, resetu, jak właśnie ciemność, z której rodzi się światło i kiedy to jest bez jedzenia, jeszcze bez picia, totalny dar, jaki możemy sobie dać, by powstać do nowego życia. Także będę jeszcze o tym opowiadał i niedługo opublikuję. No i już się szykuję, też <laughs> potrzebuję dać ogłoszenie, chociaż już jest, już lista się zapełnia czerwcowego wydarzenia, bo mam osoby zapisane. I no, także <laughs> tak to płynie. Ale fajnie jest, prawda? Nawet słonko zaświeciło.
Kochani, najlepszego dla Was. Dużo takiego uśmiechu z serca, w którym jest moc pełni mądrości tego, kim jesteśmy naprawdę. Bez tych wszystkich gierek, które nam funduje <laughs> umysł tak bardzo przesiąknięty tymi wszystkimi programami Matrixa, tej sztuczności i tak dalej, tych gierek. Najlepszego dla Was. Hej!